Codziennie w miastach nasi przyjaciele cierpią i często nic z tym nie robimy. Psy są przywiązane przed sklepami. W upale i w mrozie czekają same, zestresowane, bez wody i opieki. Często wyprowadzane są bez smyczy, wpadają pod auta, są atakowane przez inne psy. W domach spędzają godziny bez ruchu, bez spaceru i bez kontaktu. A samotność i nuda potrafią niszczyć je po cichu. Często widzimy to dlatego, że ludzie się śpieszą, nie wiedzą, jakie konsekwencje ponosi zwierzę, albo zwyczajnie nie rozumieją jego stresu. I właśnie dlatego edukacja jest kluczowa, bo zmienia życie prawdziwych, czujących istot. Każdy pies ma inne potrzeby. Jedne wymagają dużo ruchu, inne mniej, ale za to potrzebują czegoś zupełnie innego. Więcej bodźców, kontaktu albo bliskości. Kiedy już decydujemy wziąć się zwierzę, starajmy się naprawdę rozumieć jego potrzeby. Przeżywać to życie razem, jak rodzina. Ze zwierzęciem jest się na dobre i na złe. A to złe często jest codziennością. To my wybieramy zwierzęta do naszych domów i serc, więc spełniajmy ich potrzeby. Koty także żyją w ryzyku, choć często o tym zapominamy. Uchylone okna, balkony bez siatek, chwila nieuwagi i kończy się to tragicznie. Co roku setki kotów trafiają do weterynarzy po upadkach z wysokości. A to są rzeczy, którym było bardzo łatwo zapobiec, bo miasto samo nie ochroni tych zwierząt. Za to świadomość i odpowiedzialność już tak. Dlatego skomentuj ten film, udostępnij go dalej. Każda reakcja to większa szansa, że ktoś nie zostawi psa pod sklepem, zabezpieczy okno dla swojego kota, zadba o długi spacer i po prostu zmieni codzienność swojego zwierzęcia na lepszą. A świadomość naprawdę ratuje życie.